Ahoj załogo! Dzisiaj zastanowimy się, czy reklamowanie kroplówek na kaca to bezmyślność influencerów. Weźmiemy sobie pod lupę kilka osobistości ze świata show biznesu i internetu. Powiem Wam, jakie są moje doświadczenia związane z wlewami witaminowymi dzień po imprezie. Temat znam z autopsji, korzystałam niestety nie raz i nie dwa, dlatego myślę, że słusznym będzie dzisiaj zabrać stanowisko w tej sprawie. Zaczynamy. Tak szybciutko na wstępie przypomnę, że pozostało jedynie dwadzieścia miejsc na naszym statku, który już w sierpniu zabiera nas w rejs po lepsze jutro bez alkoholu. Jeżeli czujesz, że twoje picie wymknęło ci się spod kontroli, jeżeli chciałabyś spróbować abstynencji, chciałabyś przestać, dołącz do naszego darmowego wyzwania trzydzieści dni bez alkoholu. Postaram się ułatwić Ci to zadanie. Szczegóły dotyczące wyzwania znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jest jeszcze coś, a mianowicie potrzebuję Waszej pomocy w nazwaniu tego oto łabędzia, a w zasadzie łabędzicy, bo to samica, która symbolizuje zmianę, jaka dokonuje się w osobie uzależnionej po odstawieniu używki. Proszę, dajcie znać w komentarzach, jakie imię pasuje do tej panienki, a my zrobimy plebiscyt. Do podjęcia tego tematu zainspirowała mnie jedna z Was, dzieląc się na naszej kobiecej, zamkniętej grupie wsparcia artykułem z donald kropka p l oraz swoimi przemyśleniami związanymi z zachowaniem influencerów. Sprawa jest na tyle poważna, że nie mogę usiedzieć cicho. Żeby zrozumieć fenomen kroplówek na kaca, warto jest wiedzieć, co tak naprawdę dzieje się z naszym organizmem następnego dnia po spożyciu większej ilości alkoholu. Dlaczego w najlepszym wypadku czujemy się jak kupa, a w najczarniejszych scenariuszach, które dotyczyły bezpośrednio mnie, czujemy się tak, jakbyśmy mieli zaraz zejść z tego świata. Podstawowymi przyczynami kaca, spowodowanymi spożywaniem w nadmiernej ilości alkoholu etylowego, są odwodnienie, niedobór witaminy B dwanaście, niedobór glutaminy, hipoglikemia. Alkohol w dziewięćdziesięciu procentach trafia do naszej wątroby. Po spożyciu jego większej ilości będziemy mieć do czynienia z zatruciem naszego organizmu aldehydem octowym, który wydziela się przy okazji metabolizowania alkoholu. Oprócz tego, że boli nas głowa, ha, jak ma nas nie boleć, skoro jesteśmy odwodnieni? Może dokuczać nam również, e, ból stawów, ból mięśni, Jest to związane z wypłukiwaniem z naszego organizmu wartości odżywczych. Brakuje nam potasu, brakuje nam magnezu. No więc oczywistym wydaje się fakt, że skoro wypłukaliśmy z naszego organizmu te wszystkie minerały, żeby lepiej się poczuć, wystarczy je tam z powrotem dostarczyć, żeby zrekompensować ich deficyt. I tutaj z pomocą przychodzą magiczne kroplówki, które mają za zadanie postawić nas na nogi po dzikiej nocy. Jako że młodzież lubi się zabawić, a nieodłącznym elementem tej zabawy bardzo często jest alkohol. O tym, dlaczego między innymi tak się dzieje, mówiłam w jednym ze swoich filmów, który wyskakuje Wam tutaj na karcie. Producenci wybrali sobie za cel właśnie tą grupę docelową. W jaki sposób? Ano wchodząc we współpracę z ich idolami, bo przecież młodzi lubią sugerować się tym, co polecają im influencerzy. Mamy Julię Wieniawę, która dumnie na swoim Instagramie informuje o tym, że po wyczerpującym afterze ratuje ją kroplówka. Mamy Klaudię El Dursi, która po weselu u Karoliny Pisarek również nie dałaby rady stanąć na nogi, gdyby nie wlewy. Zapewniała, że po nich będzie już dobrze. Marta Linkiewicz także podpięła się do kroplówki. Dalej mamy Angelikę Wachowską. Kuba Post też tak robi. Jest też Iga Kreft, która na swoim stories informowała, że pomimo iż nie jest szaloną imprezowiczką, z przyjemnością korzysta i że cała procedura podania kroplówki odbywa się w przemiłej atmosferze, że mieszanka jest tworzona przez lekarzy i że naprawdę nie ma się czego obawiać. Iga, skoro nie jesteś szaloną imprezowiczką, nie wystarczyłby ci mm, jedynie jakiś delikatny rosołek? Moim zdaniem, moi kochani influencerzy, reklamując tego typu proceder, robicie swoim fanom ogromną krzywdę. Nie wspominając już o tym, że wspieracie coś, co nie jest do końca zgodne z polskim prawem, ale o tym może potem. Już tłumaczę dlaczego. Stosowanie wlewów witaminowych na dolegliwości związane z kacem wiąże się z ryzykiem przyspieszenia rozwoju choroby alkoholowej. Zwiększa to prawdopodobieństwo rozwinięcia się w nas uzależnienia. No bo popatrzcie, weźmy za przykład takiego studenta. Lubi zaimprezować. Nie jest jeszcze uzależniony. Normalnie dwa razy zastanowi się, czy rzeczywiście warto wybrać się na jakąś dziką imprezę, skoro następnego dnia musi zakuwać do sesji.
Nie chce przecież zdychać. Wie, że następnego dnia trudno będzie mu ogarniać na kacu. Co stanie się, jeżeli będzie miał możliwość skorzystania z magicznej kroplówki? Pójdzie na imprezę, zabaluje, nie poniesie konsekwencji w postaci złego samopoczucia dzień po. No i za tydzień, za dwa będzie powtórka z rozrywki. Potem znowu w taki sam sposób będzie się wspomagał i znowu, aż przeoczy moment, w którym rozwinie się u niego uzależnienie. Prześpi go, bo drodzy mili, rozwój uzależnienia wspierają pewne mechanizmy. Jednym z nich jest mechanizm iluzji i zaprzeczania. Polega on na minimalizowaniu w naszej głowie strat, jakie wiążą się z używaniem alkoholu. Na przykład zawaliłam obowiązki, no ale nic, raz się żyje, nic się nie stało. Spędziłam noc na izbie wytrzeźwień. To chyba jakaś pomyłka. To policjanci się na mnie uwzięli. Historia z mojego życia. Bez ponoszenia szeregu konsekwencji nie jesteśmy w stanie zauważyć problemu. Jeśli będziemy bezkarnie imprezować, bez obaw, że następnego dnia czeka nas cały dzień wyjęty z życiorysu, będziemy robić to częściej, a to z kolei może prowadzić do tego, że rozwinie się w nas uzależnienie. I to jest właśnie największe zagrożenie, jakie niesie za sobą korzystanie z tego typu kroplówek. Influencerzy, czy was naprawdę nie obchodzi los waszych fanów? Mam ogromną nadzieję, że reklamowanie tego typu procederu wynika raczej z waszej niewiedzy w tym temacie, aniżeli z waszej pazerności. Teraz już wiecie. Pytanie, co z tym zrobicie? Inną sprawą jest fakt, że Rzecznik Praw Pacjenta wydał stwierdzenie naruszenia zbiorowych praw pacjenta związane ze stosowaniem metod leczniczych o nieudowodnionej skuteczności, a kroplówki na kaca do takich metod się zaliczają. Wlewy dożylne są uzasadnione jedynie w uzasadnionych przypadkach, kiedy podanie doustne jest utrudnione. Bez szerokiej wiedzy związanej ze stanem naszego organizmu, wiedzy o przyjmowanych lekach i ewentualnych współistniejących chorobach, podanie takiego wlewu może być bardzo szkodliwe. Przecież mogą zajść w naszym organizmie jakieś niepożądane reakcje. Jest to po prostu niebezpieczne. Rzecznik nakazał zaniechania praktyk podawania kroplówek na kaca, a brak stosowania się do tego orzeczenia może skutkować nałożeniem na podmiot kary w wysokości pięciuset złotych. Mam wrażenie, influencerzy, że nie do końca jesteście świadomi współprac, jakich się podejmujecie. Sprawdzacie je jakoś, weryfikujecie?
Czy bierzecie jak leży, żeby kasa się zgadzała? Zanim podzielę się z Wami moją historią związaną z kroplówkami, zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przeoczyć kolejnych filmów. A teraz cofnijmy się do roku dwa tysiące trzynastego. Mam lat dwadzieścia cztery, bronię pracy magisterskiej, bronię pracy podyplomowej. Powodów do świętowania jest więc masa, a ja na tamten czas nie wyobrażam sobie celebrowania bez alkoholu. Piłam dużo, nie potrafiłam skończyć na jednym, ba, nie potrafiłam skończyć na trzech, na czterech. Moje imprezy się przedłużały, a po ich zakończeniu towarzyszyły mi stany lękowe, trzęsące się ręce, wymioty, ból w mięśniach, stawach. Jeden z moich kolegów od tak zwanego kieliszka powiedział mi, że istnieje taka usługa, że numer można znaleźć w internecie, ale że trzeba się troszkę naszukać, bo nie jest to do końca zgodne z prawem, ale że może pomóc mi na moje dolegliwości związane z kacem. Rzecz jasna, miał na myśli kroplówki. No więc pewnego dnia, kiedy zdychałam w samotności po tygodniowej imprezie w wynajmowanym przeze mnie mieszkaniu, postanowiłam odszukać tę usługę w internecie. I rzeczywiście, odnalezienie tego numeru nie należało do najłatwiejszych, ale w końcu go znalazłam. Drżącym głosem umówiłam się na usługę, rzecz jasna, w mieszkaniu, bo nie miałam nawet siły wyczołgać się z łóżka. Koszt usługi na tamten czas to było pięćset złotych płatne z góry przed zabiegiem w gotówce. Przyjechał do mnie taki pan z walizeczką, który nie wyglądał mi na medyka, ale nie mi oceniać, jak medyk wygląda. Odniosłam wrażenie, że sam był lekko zakręcony. Zadał mi pytanie, jakie substancje przyjmowałam, po czym oświadczył, żebym następnym razem dzwoniła do niego, ponieważ on jest w posiadaniu takich, po których nie będę zdychać. Byłam mocno zaskoczona, ale moje zdolności do przetwarzania informacji, jakie wówczas docierały do mnie ze świata zewnętrznego, były <laughs> bardzo upośledzone. Powiedział, że mnie podłączy do kroplówki, a potem najprawdopodobniej zwali mnie z nóg i zasnę. I tak też się stało. Kiedy otworzyłam oczy, byłam znowu sama w domu, po facecie ani śladu, kroplówka była już odłączona i tak naprawdę, gdyby ten facet chciał, mógłby zrobić ze mną wszystko. Mógłby wynieść wszystko z tego mieszkania. I zobaczcie, nie miałabym kogo wówczas zgłosić, bo nawet mi się nie wylegitymował. Wszystko było robione po cichu. Udało mi się wtedy zasnąć, ale po przebudzeniu Nadal nie mogłam ustać na nogach. Czułam się tak, jakby mi ktoś podał narkozę. Nogi miałam jak z galarety. No więc wykręciłam kolejny raz ten sam numer i dzwonię do faceta i mówię: hej, nadal czuję się do bani. A on mi na to, że może do mnie przyjechać znowu za parę godzin, poda mi kroplówkę i znowu będę musiała zapłacić kolejne pięćset złotych, czyli już w sumie tysiąc, a to wówczas na mój studencki budżet nie wchodziło w grę. Później te kroplówki stały się już bardziej popularne, łatwiej dostępne, a co za tym idzie, tańsze. Samych usługodawców łatwiej jest już zidentyfikować i to chyba jedyny plus tego całego przedsięwzięcia. Wiemy przez kogo i jakie substancje są nam podawane. Teoretycznie. Jednakże na tym dobre strony kroplówek na kaca się kończą. Mam nadzieję, że dostrzegacie zagrożenie, z jakim się wiążą. I mam nadzieję, że influencerzy niebawem również zaczną zdawać sobie z tego sprawę, dlatego kliknijcie łapkę w górę. Dajcie znać w komentarzu, co uważacie na temat tych kroplówek, czy z nich korzystaliście, aby zwiększyć zasięg tego filmu. A jeśli cierpicie na bezsenność związaną z zespołem abstynencyjnym, koniecznie obejrzyjcie film, który wyskakuje Wam teraz w poleconych. To wszystko na dzisiaj. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Do zobaczenia za tydzień. Ciao!